Kurki są powszechnie cenione za swój aromat, za smak i za ciekawą, chrupką konsystencję. I nie wiem, czy wiecie, że ich fachowa nazwa to pieprznik jadalny, a ja w tym filmie pokażę Wam najprostszy i najlepszy zarazem przepis z kurkami w roli głównej. Kurki w pierwszej kolejności musicie oczyścić, ja zawsze je porządnie solę i zalewam na kilkadziesiąt sekund wrzątkiem. W ten sposób wszystkie zanieczyszczenia lądują na dnie miski. Cebulę siekacie drobno, teraz czosnek i na rozgrzanej patelni dodajecie masło, oliwę z oliwek i podsmażacie cebulę, aż ładnie się zeszkli. Teraz czas na grzyby i całość smażycie na średnim ogniu przez kilka minut, aż kurki zaczną się pięknie rumienić. Po tym czasie wlewacie na patelnię śmietanę, dodajecie odrobinę zieleniny i dusicie przez dwie trzy minuty, aż sos pięknie zgęstnieje. Na koniec oczywiście próbujecie i doprawiacie do smaku solą, pieprzem albo sokiem z cytryny. I muszę Wam powiedzieć, że ten sos jest tak pyszny, że świetnie sprawdzi się po prostu sam ze sobą, bez żadnych dodatków, ale też oczywiście rewelacyjnie pasuje jako dodatek do mięs pieczonych, do mięs grillowanych, jako dodatek do kopytek, czy na przykład do makaronu. Pełna wersja przepisu jak zwykle znajduje się w opisie pod filmem. Pamiętajcie o tym, że na stronach Akademii Smaku mamy dla Was kilkadziesiąt pomysłów i przepisów na wykorzystanie grzybów w Waszych kuchniach. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!